Cześć! Dzisiaj między innymi o tym, dlaczego Madison Keys, mistrzyni Australian Open z tego roku, nie może zagrać w turnieju W T A w amerykańskim Austin oraz o zmianach korzystnych dla tenisistów, którzy mają problemy z przepisami antydopingowymi. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A zacznijmy od Madison Keys, amerykańskiej tenisistki, która wygrała turniej Australian Open dwa tysiące dwadzieścia pięć. Niespodziewanie, ale absolutnie zasłużenie pokonała w Melbourne między innymi Sabalenkę, Świątek czy Rybakinę. Amerykanka właśnie osiągnęła swój największy sukces w dotychczasowej karierze i miała zagrać w turnieju W T A dwieście pięćdziesiąt w Austin w Stanach Zjednoczonych, turnieju, który rusza od dwudziestego czwartego lutego, tuż po imprezach na Bliskim Wschodzie, które nadchodzą. Ale Keys po wygraniu imprezy wielkoszlemowej w Melbourne awansowała do top dziesięć rankingu kobiecego tenisa, wróciła do tego grona po kilku latach i z tego powodu nie może wystąpić w Austin. Dlaczego? To dlatego, że do imprezy tej zgłosiła się także Jessica Pegula, rodaczka Madison Keys, która jest także w top dziesięć rankingu W T A, a przepisy organizacji kobiecego tenisa wprowadzone w ostatnim czasie zakładają, że w takich zawodach rangi dwieście pięćdziesiąt mogą zagrać dwie zawodniczki z czołowej dziesiątki, maksymalnie dwie, tylko wtedy, gdy jedna z nich broni tytułu. Tak nie jest w tym przypadku. Ani Keys, ani Pegula nie triumfowały w poprzednim roku w Austin. Zwyciężyła wtedy Chinka Yue Yua, więc Keys nie może zagrać w tych zawodach. Zasady te nie wszystkim się podobają. Już rok temu Daria Kasatkina wskazywała, że to zniechęca kibiców do przychodzenia na trybuny, właśnie do kupowania biletów na turnieje niższej rangi W T A dwieście pięćdziesiąt, jeśli nie mogą zobaczyć na własne oczy większej liczby czołowych tenisistek świata. Ale z drugiej strony takie zawody dwieście pięćdziesiąt są docelowo przede wszystkim dla tenisistek trochę niżej sklasyfikowanych, więc chodzi o to, by im właśnie dawać szansę, dawać miejsce w drabince, by tam nie znajdowały się może tenisistki z top dziesięć, tylko żeby to była realna okazja dla niżej sklasyfikowanych na punkty, na to, żeby się ogrywać na tym poziomie W T A. Więc tutaj trzeba trochę wyważyć. Z jednej strony atrakcyjność potencjalna zawodów, gdy grają tenisistki czołowe z czołowej dziesiątki, a z drugiej strony szansa dla zawodniczek troszeczkę niżej w rankingu na zdobywanie punktów, bo wiadomo, że na takie większe turnieje to przede wszystkim chrapkę mają tenisistki z czołowej właśnie piątki, dziesiątki, W T A pięćset, tysiąc czy imprezy wielkoszlemowe. Tam prawdopodobnie mogą zajść najwyżej i mniejsze szanse na punkty mają te tenisistki, które nie są tak wysoko w rankingu. Jeśli byśmy postawili na to, że więcej tenisistek z top dziesięć może grać w takim Austin chociażby, to może się skończyć jak w Genewie rok temu, tylko w turnieju A T P dwieście pięćdziesiąt. Tuż przed Roland Garros niespodziewanie bardzo mocno obsadzona była ta impreza w Szwajcarii. Zagrali wtedy Djokovic, Ruud, Shelton, Fritz czy Draper. Przyznacie, że jak na turniej tej rangi to naprawdę to była niesamowita drabinka. Myślę, że ci, co wcześniej kupowali bilety, byli zachwyceni, nie mogli <laughs> narzekać, ale z drugiej strony co mają powiedzieć za tenisiści niżej sklasyfikowani? Ciekawe też, że Pegula czy Keys w ogóle chcą grać w turnieju W T A dwieście pięćdziesiąt w Austin tuż po zakończeniu tych imprez na Bliskim Wschodzie, czyli imprezy w Dosze, a potem w Dubaju. Pewnie to w ramach przygotowań do Indian Wells, a potem w Miami, turniejach rangi tysiąc, które ruszają od marca. Jeśli chodzi o Madison Keys ponadto, to na razie z powodów zdrowotnych wycofała się, konkretnie uraz kolana, z imprezy w Dosze, która to rusza od dziewiątego lutego, od kolejnej niedzieli, w najbliższy piątek odbędzie się losowanie drabinki turnieju głównego. Wtedy właśnie do gry w Katarze wracają najlepsze tenisistki świata, w tym także Iga Świątek. Wiemy, że w tym turnieju nie zagra nie tylko Madison Keys, ale także Danielle Collins, w przypadku tej drugiej z tenisistek uraz stopy. W tym tygodniu z kolei, takim pierwszym po Australian Open, trwają turnieje w Linzu i w Singapurze. W półfinałach w Austrii są między innymi Karolina Muchowa, Clara Tauson i Dajana Jastremska. Tauson naprawdę w świetnej formie, ta młoda duńska zawodniczka wygrała na początku roku turniej w Auckland, tuż przed Australian Open. Po drodze pokonała między innymi Madison Keys, to jedyna porażka Amerykanki w tym roku, jak dotychczas. Potem Dunka doszła do trzeciej rundy w Melbourne, w której to przegrała po dość wyrównanym spotkaniu z Aryną Sabalenką. Miała swoje szanse, trzeba przyznać, w tamtym meczu Tauson, ale ich nie wykorzystała i ostatecznie górą była Białorusinka, która doszła potem do finału, przegrywając właśnie z Madison Keys. W Singapurze z kolei w półfinałach są między innymi Elise Mertens czy Anna Kalińska. Rosjanka wraca do gry po przerwie, bo nie występowała w Australian Open. W Gruzji z kolei grają polscy tenisiści, bez Huberta Hurkacza muszą sobie radzić. Grają na wyjeździe w meczu, który, którego stawką jest awans do grupy światowej pierwszej Pucharu Davisa. Swoje mecze w piątek wygrali Max Kaśnikowski i Kamil Majchrzak. Dzięki temu jesteśmy coraz bliżej awansu i oby naszym zawodnikom się udało wrócić do czołówki na wyższy poziom, bo naprawdę stać na to naszych tenisistów. Nawet bez Huberta Hurkacza jest duża szansa na awans. I na koniec cenna informacja. Stowarzyszenie Zawodowych Tenisistów Ogłosiło, że uruchamia specjalny program bezpłatnej pomocy prawnej dla zawodników, którzy będą czy mają problemy z przepisami antydopingowymi lub antykorupcyjnymi. To wsparcie będzie udzielane przez wielkie kancelarie międzynarodowe. Program ten jest pierwszym tego typu programem w tenisie zapewniającym sprawiedliwy dostęp do pomocy prawnej niezależnie od sytuacji finansowej czy możliwości poszczególnych tenisistów. Inicjatywa powstała z, we współpracy z Tarą Moore, czyli brytyjską tenisistką, która w przeszłości sama walczyła przez długi czas o sprawiedliwość w zakresie historii jej dopingowej. Była jedną z tych, która zjadła właśnie skażone mięso kilka lat temu na turnieju w Ameryce Południowej i długo musiała walczyć właśnie o to, żeby udowodnić, że nie przyjmowała świadomie dopingu, tylko to był przypadek i pech z jej strony. Przez ten czas zdążyła bardzo spaść w rankingu, między innymi deblowym, i dzisiaj no, niestety nie jest już w tak dobrej sytuacji, jak była kilka lat temu. To bardzo cenny pomysł, jeden z większych sukcesów tego stowarzyszenia, które powstało kilka lat temu z inicjatywy Novaka Djokovicia, a dzisiaj do grona władz tego stowarzyszenia należy między innymi Hubert Hurkacz także. Tym tematem w ogóle wsparcia dla tenisistów, którzy nie mają takich środków, a także chcą walczyć o sprawiedliwość, gdy okaże się, że mają pozytywny wynik antydopingowy, powinny się zajmować organizacje W T A i A T P, ale tego nie robią do końca, więc z inicjatywą wyszło właśnie to stowarzyszenie Djokovicia. Zajęło się bardzo realnym i ważnym problemem. Mam jednak też wrażenie, że jest to konsekwencja ostatnich spraw zarówno Igi Świątek, jak i Jannika Sinnera, bo nikt nie ma wątpliwości, że to nie jest wina Polki czy Włocha, ale faktem jest, że ci zawodnicy, którzy są niż-, niżej w rankingu A T P czy W T A, nie mają takich szans na obronę w walce o to, by się oczyścić i w efekcie potrzebują podobnych programów. Mam też nadzieję, że przy tej okazji Międzynarodowa Agencja do Spraw Integralności Tenisa, która wydała wyrok w pierwszej instancji w przypadku Igi i Jannika Sinnera, również wyciągnie wnioski i zmieni przepisy, przede wszystkim by określić minimalną ilość, po której to dopiero będzie prowadzone postępowanie, by nie było tak jak w przypadku Igi, że mamy śladowe ilości substancji zakazanej. Tenisistka wykazuje, że to było przypadkiem, niecelowe zażywanie takiej substancji, a i tak postępowanie trwa. Na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na historię Madison Keys, która nie może zagrać w turnieju w Austin. Czy uważacie, że to jest sprawiedliwe rozwiązanie, bo dające szansę zawodniczkom, które są trochę niżej w rankingu, czy niekoniecznie powinno jednak się dawać możliwość tenisistkom najwyżej sklasyfikowanym, by właśnie przyciągały kibiców na trybuny, również w turniejach rangi W T A dwieście pięćdziesiąt. I co sądzicie także o tej inicjatywie Programie wsparcia dla zawodników, którzy nie mają takich możliwości, a także chcą walczyć o swoje dobre imię. Trzymajcie się mocno. Pozdrawiam.